Powrót uczniów najmłodszych klas wiązał się z wprowadzeniem w placówkach różnych rozwiązań i wielu obostrzeń. Z informacji, jakie uzyskaliśmy od naczelnika Wydziału Oświaty w Sieradzu, pani Jadwigi Maciejewskiej, do szkół podstawowych na terenie miasta powróciło niespełna tysiąc uczniów, a dyrektorzy przygotowujący placówki nie zgłaszali żadnych problemów. Odwiedziliśmy szkołę podstawową numer cztery, aby zobaczyć, jak obecnie funkcjonuje. Pani dyrektor, najmłodsi uczniowie powrócili już do szkół. Jak wyglądały przygotowania placówki do ich powrotu?
A przygotowania wyglądały dosyć podobnie, jak to robiliśmy we wrześniu. Dodatkowo można powiedzieć, że przygotowaliśmy dla młodszych uczniów doposażenie w ławki pojedyncze w kilku salach. Ściągnęliśmy też posiłki z drugiego budynku, a więc pracowników obsługi zaangażowałam jeszcze do pracy tutaj w tym budynku, żeby te warunki były jak najbardziej bezpieczne dla uczniów.
Jak wygląda kwestia przeprowadzania dzieci przez rodziców i ewentualnego przebywania na świetlicy?
Dzieci przychodzą do szkoły w różnych porach. To są dziesięcio-piętnastominutowe odstępy czasowe. Prosimy rodziców, żeby jednak do tej przestrzeni wspólnej, do szatni w miarę możliwości nie wchodzili z uczniami. Szatnia ma swoje ograniczone gabaryty, więc albo wchodzą dzieci, albo rodzice. I tutaj spotkaliśmy się z dużym zrozumieniem ze strony rodziców. Dzieci samodzielnie wchodzą do szatni. Mamy pracowników obsługi, którzy pomagają dzieciom w różnych czynnościach, jeżeli jest taka potrzeba. Przebiega to wszystko bardzo sprawnie. Wydawanie posiłków odbywa się też co dziesięć piętnaście minut. Każda klasa schodzi praktycznie osobno ze swoim nauczycielem. Także nie ma takiej możliwości, żeby klasy się ze sobą mieszały. Mamy też grafik dyżurów, gdzie dzieci raczej tak wychodzą, żeby w danym momencie na korytarzu była tylko jedna klasa.
Jak to ogólnie funkcjonuje? Czy jakie ma Pani odczucia w związku z funkcjonowaniem teraz i tymi nowymi zasadami?
No mamy taką rzeczywistość, tak, i musimy się nauczyć w niej wszyscy funkcjonować. Pierwsze takie testy przeszliśmy z początkiem roku, więc w tej chwili w zasadzie wróciliśmy do tego, co było. Trudno nazwać to normalnością, no ale taka jest nasza rzeczywistość. Funkcjonujemy bardzo dobrze, dzieci bardzo cieszą się z powrotu. Wczoraj było istne szaleństwo w szkole z tego tytułu, że dzieci się zobaczyły po tak długiej przerwie. Więc cieszymy się, że jesteśmy w szkole i dzieci też się z tego tytułu cieszą.
Jak przebiegają zajęcia? Czy te obostrzenia troszeczkę przeszkadzają?
Uczniowie naszej szkoły czują się tutaj zupełnie bezpiecznie. Pani dyrektor wraz z grupą nauczycieli edukacji wczesnoszkolnej świetnie zorganizowała naszą pracę.
Dzieciaki przyszły do szkoły, w której zarówno bezpieczeństwo, jak i zdrowie jest bardzo ważne. Wszystkie obostrzenia, które zostały wprowadzone, tak naprawdę nie są dla nas żadną nowością, bo one już pojawiły się we wrześniu. Dzieciaki uczą się w tak zwanych bańkach, staramy się nie spotykać z innymi dziećmi z innej klasy, chodzimy na obiady szkolne według wyznaczonych harmonogramów, dbamy o to, żeby wietrzyć klasy. Oczywiście dbamy również o czystość rączek, dezynfekujemy te ręce, mamy specjalny harmonogram wychodzenia na dwór, staramy się codziennie z dzieciakami wychodzić na dwór i korzystać ze świeżego powietrza. Także te wszystkie obostrzenia, które pojawiły się tutaj w, w, w nowych wytycznych, zarówno Ministerstwa Edukacji Narodowej, jak i, jak i Sanepidu, G I S-u, tutaj w niczym nam nie przeszkadzają. Zupełnie dobrze dajemy sobie z tym radę, a rodzice mogą czuć się zadowoleni z tego, że ich dzieci chodzą do bezpiecznej szkoły.
No właśnie, jakie są odczucia przede wszystkim rodziców, no i dzieci?
Z tego, co rodzice mówią, oczywiście wszyscy są bardzo zadowoleni z powrotu dzieci do szkół. Natomiast same dzieci są szczęśliwe, są zadowolone z tego, że mogą spotkać się z kolegami, z koleżankami, że mogą poprzebywać ze sobą. Tak naprawdę bardzo ważne są teraz przerwy lekcyjne, w których mogą spędzać wspólnie czas. Także to, że wróciliśmy do szkoły, jest zarówno korzyścią i dla uczniów, i dla rodziców, a przede wszystkim my, nauczyciele, cieszymy się z tego, że możemy się spotkać z naszymi uczniami.
Naczelnik Wydziału Oświaty w Łasku, pani Jadwiga Kurkowska, poinformowała, że do łaskich szkół powróciło blisko siedmiuset uczniów klas jeden trzy. W rozmowie telefonicznej pytaliśmy, jak w obecnej sytuacji odnajduje się społeczność szkolna. Pani dyrektor, proszę powiedzieć, jak wyglądały przygotowania w Szkole Podstawowej numer jeden w Łasku y, dotyczące powrotu dzieci?
No przede wszystkim wyznaczyliśmy dla klas różne godziny rozpoczęcia zajęć i różne godziny wejścia do szkół, tak żeby nie tworzyć skupisk w szatni. Rodzice oczywiście mają nadal wstęp ograniczony do budynku, ale ze względu na to, że teraz mamy aurę zimową, poszerzyliśmy strefę rodzica, czyli korytarz, który jest przy wejściu do szkoły, przeznaczyliśmy dla rodziców, tam ma wstęp około dziesięciu rodziców oczekujących na dziecko. Bardziej ograniczyliśmy możliwość kontaktowania się uczniów z różnych klas. Każda klasa w tej chwili przebywa w stałej, wyznaczonej sali ze swoim nauczycielem wychowawcą. Przerwy lekcyjne spędzają dzieci z danej klasy pod nadzorem tego samego nauczyciela w swojej sali lekcyjnej, no, lub na korytarzu, zamiennie.
Proszę powiedzieć, jak to teraz wszystko działa w praktyce? Czy uczniowie i rodzice stosują się do tych zaleceń?
Tak, ja muszę powiedzieć naprawdę, że rodzice bardzo przestrzegają, są dla nas na-, naprawdę wyrozumiali i rozumieją całą sytuację i starają się przestrzegać, nikt nie łamie tutaj tych naszych zasad i dzieci również. Dzieci również przestrzegają zasady noszenia maseczek na korytarzach, bo taka też jest zasada, że w częściach wspólnych wszędzie Powinni mieć maseczki i naprawdę dzieci, oczywiście my im o tym przypominamy, ale starają się przestrzegać i rodzice wyposażają dzieci w potrzebne maseczki.
Czy te obostrzenia wpływają jakoś na przebieg lekcji, czy utrudniają w jakiś sposób prowadzenie zajęć?
Myślę, że nie, że prowadzenie zajęć nie utrudniają, no, natomiast no, jakby dzieci mają ten ruch bardziej ograniczony, jeżeli chodzi o korzystanie z przerw na korytarzu, tak, bo one korzystają czasem na tych przerwach, tak jak wcześniej powiedziałam, tak, są albo w klasie ze swoim nauczycielem, albo na korytarzu zamiennie, czyli jakby trochę mają może mniej ruchu. Natomiast zajęcia przebiegają normalnie, nie, nie widzę tutaj jakichś utrudnień większych.
Dobrze, ale myślę, że radość była tym większa ze strony dzieci, że wróciły wreszcie do nauki stacjonarnej.
No, ze strony dzieci była bardzo duża radość, nawet pytałam, dzieci tak są naprawdę zadowolone, ale ja muszę powiedzieć, że personel, nauczyciele też. Też już chcieli, bo no, one mają tego świadomość, że po prostu no, nic, nic nie zastąpi tego bezpośredniego kontaktu. Także nasi nauczyciele też już naprawdę <laughs> chcieli mieć kontakt z dziećmi.